Raz, raz, raz. No więc cześć, witajcie. Dzisiaj test wielki WOTA, czy mi znów działa nagrywanie. I jak widzę, działa i to nawet bardzo ładnie. Z tego co widzę 20 FPS-ów w końcu, a nie 5 czy 2, jak potrafiło być ostatnimi czasy. <clears throat> Nie odpalałem WOTA od łohohohoho tak długiego czasu, że masakra. Ale w końcu stwierdziłem, że no przydałoby się. Dlatego sobie właśnie pojadę dzisiaj panterką. I pewnie się zastanawiacie, czemu nie ma ładowania gry, ponieważ gra mi się długo ładuje. Bardzo prosta odpowiedź. Jedyny minus właśnie po tym patchu to dalej mi się gra długo ładuje, ale widzę, FPS-y zostały naprawione. Pewnie zastanawiacie się też, dlaczego mam tak słabą grafikę ustawioną, żeby mieć 60 FPS-ów, jak sobie gram normalnie. Tak, w końcu mogę mieć tyle FPS-ów, także fajnie. Póki mi się komp nie zagrzeje, to będzie dobrze. Bo to jest dopiero druga bitwa dzisiaj. Przy następnej już nie będzie tak kolorowo, jak na Łazarskim. A, nie zdążyłem. Tu gdzieś chyba jest przestrzeń jakaś. O właśnie. A, mam nadzieję, że trafiłem. Dobra, ale póki co w tą stronę. Ten Isu pewnie jest na tyle głupi, żeby się nie przesunąć. Oj, albo. Albo się przesunął. Dobra, także poświecimy. O, no spokojnie. A pod dziwnym kątem nawet weszło. To było dziwne. Może to T71 gdzieś będę widział? Nie. Tu to T29 będzie trzeba kasować. A też się gdzieś tam za domek schowało. T71. T34. O, od boku. W wieżyczkę powinno wejść. Tylko żeby trafić jeszcze. A to wbrew zasadzie nie jest takie proste. On gdzieś tam stał. Nie stąd raczej nie ma szans, żeby wykryli. Oj, tu trzeba T29 skończyć, bo może być nieprzyjemnie. A, M103, T71, proszę bardzo. Jak na ostrzu wystawione? Nie, jednak nie. Gdzieś tam się chowa między chatkami. Oj, za małe wyprzedzenie. Z takiej odległości ja go raczej nie wykryję. Tam jest M103, też go nie wykryję. To znaczy nie strzelę do niego.
Nie no, z takiej odległości w biegu. Jeszcze między chatkami gdzieś ciężko. Ciężko, ciężko. Tu jest Isu, o proszę. Jezu, czy oni tego Isu nie widzą, czy co? Tylko ja strzelam do tego Isu. Dobra, przydałoby się troszkę podjechać. Nie wiem, czy dobrze robię wyjeżdżając tutaj. Teraz już powinienem ich wykrywać. Raczej. Albo i nie. Oj, oj, oj. Dawno nie grałem. Bardzo dawno. A dzisiaj rano się obudziłem z taką myślą na mordzie, a pogram sobie Panterą. To sobie odpaliłem WOTA i sobie gram. Póki co mi się bardzo przyjemnie gra. O, tak jak mówiłem, bez nagrywania mam 60 FPS-ów. Sick. Po prostu tak się Micha cieszy, że masakra. Przy okazji jest mi tak cholernie zimno, bo zostawiłem otwarte okno i to był błąd. Już mnie wykryli. Na stówę. Albo i nie. Dobra. No to dalej świecimy. No, tak jak myślałem. Mówiłem, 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 że mnie wykryli. Jak widać, tak, wykryli mnie. Dobra, to za następny krzaczek. I dalej stoimy. A z tamtej strony raczej ciężko mi będzie coś ustrzelić. O proszę, M103. Było. Żebym się przesunął, to bym jeszcze widział tego Super Pershinga, ale nie chcę się tutaj już przesuwać. No to jeszcze nie jest aż takie przegrane. Dopóki ta strona nasza nie zraszuje, nie wie, ile my tu mamy ludzi. Nie, to już jest raczej przegrane. Mniejsza. Tam już za górkę wjechali. Też już nie postrzelam. Chociaż, no, dokładnie. Tutaj 25 na 2 chociaż widzę. Widzę. Tylko i tak, i tak nie trafię. Aj.
Jeszcze w tego Caernarvona, żebym trafił, to było fajnie. To już i z trzeci też raszuje. No. Także to by było na tyle. Ja sobie sprawdzałem, także będziemy wracali do serii z WOTA. Ja się z tego powodu bardzo cieszę, mam nadzieję, że wy też. Długo nic z WOTA nie było, a w końcu by się przydało. Także pod spodem macie linki, lajkujcie, subskrybujcie, followujcie, komentujcie i oczekujcie większej ilości materiału z WOTA. Albo inaczej, w ogóle oczekujcie materiału z WOTA. Cześć!